Gabi, Pandusiu, Syrenkotko, cieszę się, że was widzę. A ty musisz być...
Szuszu! Cześć, Kici Mikołaju! Cześć, Lizaczku!
Dobrze, że nic ci nie jest, Kici Mikołaju. Jak tam sanie?
Mój najlepszy mechanik już je naprawia.
Powitanko, siemanko!
Miś polarny ptyś!
Miś polarny ptyś!
Gdy my z Ptysiem naprawiamy sanie, może wy pomoglibyście mi z czymś innym. Kilka prezentów wypadło mi z sań i się zapodziały.
Zaginęły?
Pomożemy ci je odnaleźć.
Kotastycznie! Oto lista brakujących prezentów.
Jej!
Pomóżcie, proszę! Musimy je znaleźć.
Pierwszy z prezentów, który znaleźć czas.
Wrotki, co błyszczące są tak.
Powiedzcie, jak zobaczycie wrotki. Tam wiszą! Na palmie wiszą wrotki, o tam! Och, nie sięgam!
Nie dosięgasz ich. Jeszcze. Kolejne z prezentów, które znaleźć czas.
To gumowy kaktus.
Malutki samolocik. Wielka złota kredka.
I wrotki, co na palmie wciąż są. Wow!
Kolejne z prezentów, które znaleźć czas. Lokomotywa mała to jest. Widzicie coś, co świeci? Tutaj? Aha! Lokomotywa mała tu jest.
Co jeszcze?
Plażowa wielka piłka.
I deska surfingowa.
Mięciutka świnka. Kaczuszka kąpielowa.
Kot, który piszczy tak.
Jak tam leci?
Czerwony robot. Ze śmigłem czapka ta.
Śmieciarka. I wrotki też, które na palmie są. Uhu! Zdjąłem je! Uhu! Jest!
Chyba mamy wszystkie, Mikołaju.
Ho, ho, świetna robota! Teraz każdy chłopiec i dziewczynka, kot i koteczka dostaną swój prezent. Jak ci idzie, Ptysiu?
Dobra wiadomość, na pewno je naprawię. Zła wiadomość, będą gotowe dopiero na jutro.
Na jutro? Przecież dzisiaj są święta! Musimy znaleźć sposób, żeby je dostarczyć dziś!
Doskonałe podejście, Pandusiu. Pomyślmy, skoro sanie dziś nie ruszą, to znajdźmy Mikołajowi inny pojazd.
Tak! Może płynąć świątecznym statkiem syrenek!
Tym statkiem? Sądzisz, że się uda?
Ho, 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 spróbować warto.
Ho, ho, ho!
Mikołaju, zrobiliśmy ci przekąskę.
Czy to bananowe Mikołajki?
Aha!
Ho, ho, ho! Wspaniałe! Jak miło z waszej strony!
<laughs> Bardzo proszę, Lizaczku.
Papa! Nie martw się, Mikołaju! Jutro twoje sanie będą na chodzie jak nowe!
Dziękuję, Ptysiu. I mruczących świąt!
Uwaga, pasażerowie! Świąteczny rejs syrenek zaraz będzie wypływać!
Słyszałeś, Mikołaju? Wszystko gotowe!
Jeszcze nie. Najpierw musimy zrobić jedną bardzo ważną rzecz.